Słysząc głos Pana, serc nie zatwardzajcie. Słysząc głos Pana, serc nie zatwardzajcie. Na koniec zaśpiewamy jeszcze raz. Ukochani przyjaciele, w Chrystusie Jezusie, naszym jedynym Panu, Zbawicielu i Mesjaszu, w Jezusie Chrystusie. Wiecie, że jeżeli będziemy mieć wiarę, bo tak nam przykazał Pan, tak silną, chociażby jak ziarnko gorczycy, które na początku jest tak maleńkie, ale potem naprawdę rośnie z niego wielkie drzewo. Nie zlękniemy się żadnej strzały, niczego, żadnego, żadnego innego głosu, a tylko na głos Pana żyć będziemy. Bo Jezus zmartwychwstał, ziemia zadrżała, niebo się, prawda, rozdarło, zasłona przybytku się rozdarła, kiedy On umarł na krzyżu. Ale On właśnie, On właśnie pokonał, że tak powiem, tę przesłonę skalną, grób, wyszedł z grobu po prostu na zewnątrz, aniołowie mu pomogli, pańscy zawsze mu pomagają, nam pomagają w Chrystusie Jezusie, naszym jedynym Panu, Zbawicielu i Mesjaszu. Powtarzam, nie ma innego życia, jest tylko Chrystus, tak? Ponieważ On, Bóg nas stworzył, właśnie Chrystus, wcielone Słowo, nas wybawił ze wszelkiego zła, wykupił nas z ucisku, w ogóle dał nam życie w obfitości. On jest Bogiem, będzie decydował. Ziemia, niebo, to, to już nie ma większego znaczenia. Najważniejsze, żeby żyć dla Boga, ale to musi się zacząć już na ziemi. Żeby niebo było nasze, ponieważ Emanuel, Bóg żywy, przychodzi do nas i jest tu między nami wraz ze wszystkimi świętymi, ale właśnie to On jest najważniejszy. Chodzi o to, żeby już nie było żadnej różnicy pomiędzy Nim a nami. Właśnie po to spotykamy się na Eucharystii, składamy Mu dziękczynienie, ofiarę z siebie, a żeby przyjąć Jego najświętszą ofiarę, złożyć ją niejako Bogu Ojcu. To jest niesamowite, to jest tak piękne, bo z Chrystusem, w Chrystusie, przez, przez Chrystusa nasze życie naprawdę jest najwyższą wartością. Krew i ciała, ciało Pana to jest wartość naszego życia. My odkupieni jesteśmy, każdemu człowiekowi to przysługuje. Chrzest święty i życie już tylko wolność dziecka Bożego. Po prostu, kochani, słysząc głos Pana, serc nie zatwardzajcie. Ukochani, no nie może być lepszego życia, jest to wszystko, to te wszystkie liście tylko przytulić. Będą, będą jeszcze złote. Ja to czuję, ja po prostu w to wierzę. Ja po prostu wierzę w Boga. A reszta należy wszystko do Pana. Nasza wiara to jest On, Jezus Chrystus i żyjemy. Amen. Alleluja.